Hej, dziś widzowie, i to nie jest teraz żaden odcinek. To jest tylko takie ważne ogłoszenie do was. Otóż tamten odcinek Minecraft Przyjaciele 5, i jak oglądajcie do końca, to radzę wam obejrzeć troszkę, bo tak jakby w tym Minecrafcie stała się bardzo, bardzo przykra sprawa. Otóż taka, że mi się głos nie nagrał. Nie wiem, co się dzieje z moją nagrywarką ekranu, ale mi się głos do końca nie nagrał. Bardzo przepraszam was za to. I możecie trochę oglądać, ale to trochę, jak już nic nie będę gadała przez, nie wiem, 5 minut, to naprawdę w ogóle, ale wyłączę film, bo tam już nie będzie warto co oglądać, ale wam powiem, co tam było. Jak mogliście sami zobaczyć na ostatnich minutach, ci co chcą chociaż to zobaczyć, to otóż tam mamy najazd będzie. Wezmę sobie miecz z Creative'a i będę walczyła z mobami. Po prostu będę na przetrwaniu. Wezmę miecz, zbroję z Creative'a diamentową. Oczywiście potem sobie potem nie będę potem po prostu zostawię. Nie zostawię po prostu potem tej zbroi i tego miecza. Tylko ją skasuję, gdy skończy się najazd, ale po prostu muszę jakieś lepsze itemy, bo mam takie słabe itemy, że najazd, no nie uda się, po prostu ja zginę już 500 razy. I tak będę ginęła, ale chociaż trochę mniej. Więc wezmę tylko takie rzeczy, ale będzie najazd, będzie walka. Będę próbować. Boję się, że przegramy. Ale wtedy, moi widzowie, jak przegramy tą walkę i jak nie będzie w ogóle wieśniaków, to ja ich zespawnuję. Wiem, że to niby trochę oszustwo, ale no tak będzie mi chyba lepiej z wieśniakami. No i zespawnuję ich na creative, jakby wszystkie zginęli, wszyscy. Ale ten prawdziwy najazd i po prostu muszę coś poradzić. No i dlatego tylko chciałam was ogłosić taką rzecz, że ja będę nagrywać, będę próbować nagrywać częściej odcinki, będzie ten najazd, tylko muszę się przygotować, pozwólcie mi się przygotować, jakieś tam drzwi zmienię na <laughs> żelazne i po prostu będę próbowała jakoś walczyć z nimi, ale coś tam próbuję się obronić. Pamiętajcie, że wszystko, co wezmę z Creative'a, potem to usunę, chyba że jak wieśniaki zginą, no to wtedy wezmę je, już ich nie usunę oczywiście, ale jak właśnie takie zbrojkę już jak uda mi się, to już wszystko usunę, nie będziemy cheatować, bo ja, renifery nie lubią cheatować. Renifery nie lubią cheatować. No i po prostu to robię, żebym po prostu chcę, żeby odcinki były fajne. Wiem, że niby będziecie się śmiali, jak będę ginąć ciągle, ale i tak będę ginąć z diamentowymi. Wiecie, że jestem słaba w Minecrafta jeszcze, nawet elektryn jeszcze dobrze nie umiem wykorzystywać.
Ale naprawdę bardzo Was proszę, żeby nie było jakichś cheaterskich rzeczy, że na przykład ona cheatuje czy coś. Nie oglądam cheaterskich osób. No ja nie cheatuję, naprawdę bym nie chciała cheatować, ale jakbym miała właśnie takie itemy potrzebne. Po prostu nie mam. Naprawdę, to jest chyba to, co chciałam powiedzieć. I bardzo Was dziękuję za posłuchanie mnie. Więc to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Pa, pa.